Jak montujemy baner trzy D do okna? Mamy skrzydełka, które są ruchome, na nich przyklejona jest taśma. Najpierw je zaginamy po to, żeby potem łatwo i elastycznie je dopasować do powierzchni. Tutaj też mamy cięcia tego baneru, także on w dowolnej szerokości możemy go rozstawić na oknie. I teraz już pozostaje nam przygotować okno, żeby mieć pewność, że on się będzie bardzo dobrze trzymał i że nie ma żadnych zabrudzeń na oknie. Można te okno szybciutko przetrzeć zwykłym płynem do mycia okien i papierem. Już mamy czystą powierzchnię. To teraz pozostaje nam odklejenie taśmy ze skrzydełek. Szybciutko, bez żadnego problemu. I teraz musimy też zdecydować, jaki mniej więcej będzie rozstaw e, tego e, i w której, w której pozycji tutaj przykleimy. Tak. Dociskamy. Przytrzymujemy okno. Dociskamy z drugiej strony. Ponieważ baner jest elastyczny, to możemy go też nieco ugiąć. Tutaj od razu widzimy, że trzyma się sztywno okna, taśma trzy M, więc gwarancja dobrej jakości. I baner gotowy.